Jak przygotować się na sezonowość w Google Ads, szczególnie w sklepie w bardzo niszowej branży? Na to pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć w trakcie audytu dla Michała. Zapraszam. Michał prowadzi sklep brickexpert.com z niszowym produktem, oświetleniem LED do klocków Lego, do zestawów Lego, przy czym nie są to takie klocki Lego, wiecie, dla dzieci jakieś bardzo proste, tylko takie skomplikowane, drogie zestawy dla dorosłych. Poprosił mnie o analizę jego konta reklamowego oraz o przygotowanie tego planu na te sezonowe spadki i wzrosty. Przejdźmy do konta reklamowego, zobaczmy, co tam się dzieje. Patrzymy sobie na dane z ostatnich 30 dni. Tych kampanii tutaj troszeczkę jest. Ja wiem, że Michał eksperymentował i to, co na początku zaznaczę, to jest to, że Michał prowadzi sklep w Polsce i analogiczny sklep w Czechach. Przez to kampanie będą często zduplikowane, jedna na Polskę, druga na Czechy. I od razu komentarz do tego. Ja w takiej sytuacji 99% czasu zalecam rozdzielenie tych dwóch krajów na dwa osobne konta reklamowe, chociażby dlatego, żeby mieć osobne, niezależne źródła o konwersjach, o zachowaniach odbiorców. To przecież są dwa osobne kraje. Do tego kampanię na Czechy najprawdopodobniej chcę prowadzić i rozliczać w koronach czeskich, no i już samo to będzie wymagać dwóch osobnych kont. I jest to też po prostu zalecana dobra praktyka. Dzisiaj skupię się więc tylko na kampaniach na język polski. I kampania, która w ostatnie 30 dni miała najwięcej tutaj budżetu wydane, to jest ta kampania Performance Max z samym feedem produktowym, przynajmniej tak według nazwy. Zobaczmy więc, co tam się dzieje w środku. Zanim przejdziemy dalej, jeżeli podoba Ci się to, co widzisz i chciałbyś, żebym taki bezpłatny audyt przeprowadził dla Twoich kampanii, dla Twojego sklepu internetowego, napisz do mnie maila, namiary znajdziesz w opisie do tego filmu. W opisie znajdziesz też link zapisu do mojego nowego newslettera eCommerce Przereklamowany, w którym dzielę się wiedzą, jak optymalizować kampanię dla sklepów internetowych. Zapraszam do zapisów. Ten PMAX ma budżet 60 zł dziennie, jak najbardziej adekwatny, w tym budżecie już można działać. Maksymalizacja wartości konwersji jako strategia, jak najbardziej ok. Michał się pytał, czy jest to już moment na jego koncie, w którym można się przełączyć na docelowy ROAS. Przy 13 konwersjach w ostatnich 30 dniach można już to poeksperymentować. Kiedyś się rekomendowało minimum 30 konwersji, natomiast to nie jest jedyna kampania z konwersjami. Tych konwersji w ostatnim miesiącu było 29. Zaraz jeszcze sobie sprawdzimy, czy to były tylko zakupy, czy jakieś inne konwersje. I na całym koncie w ostatnich 30 dniach zakupów było 29 na kwotę 8400. Jak najbardziej myślę, że można już testować docelowy ROAS. Idąc dalej, CTR 1,15% jest ok, CPC 60 groszy, 70, 13 konwersji ze współczynnikiem konwersji 0,37%, troszeczkę niziutko. No i ROAS, który nam tu wyszedł, to jest 3,36. Obiektywnie jest to dosyć niski ROAS, natomiast nie znam marży, którą Michał ma tutaj na tych produktach, więc ciężko mi się wypowiadać, nie wiem, w jakim modelu działa, nie wiem, jakie ma koszty. Być może gdyby ustawił większy docelowy ROAS, no to kampania gdzieś byłaby w stanie osiągnąć, nie wiem, może 4, może 4,5, 5. Natomiast no, dopóki nie znamy szczegółów finansowych, to trudno jest mi to jednoznacznie zinterpretować, czy to jest dobry, czy zły ROAS. Mamy udział w wyświetleniach na poziomie 47%, nie tracimy niż też budżet, natomiast to dużo będzie zależeć, na jakie hasła się wyświetlamy. Zobaczmy więc, jak kampania jest zbudowana w środku. Mamy tutaj jedną grupę plików, oświetlenie do Lego, bez żadnych asetów, bez żadnych zasobów tekstowych czy graficznych, czyli tu mamy faktycznie sam feed produktowy. Tematy wyszukiwania, sygnały są dodane, sygnał dotyczący odbiorców, czyli ci, którzy już tam kupili na sklepie, też jest dodany, bardzo dobrze. Stan podaję jako nieodpowiedni, dlatego że ta kampania jest wstrzymana, ale jakby nic złego się z nią nie dzieje. Zobaczmy, bo to mnie najbardziej interesuje, na jakie hasła ta reklama, ta kampania się wyświetlała. Przełączmy sobie też może, żeby tych haseł było więcej i posortujmy po wyświetleniach. I kiedy patrzymy na te hasła, to zwróćcie uwagę, że one w większości dotyczą konkretnych zestawów Lego, czyli Lego Stitch, Lego Barad-dûr, Lego Władca Pierścieni, jakiś tam Fortnite, Rivendell, Droga Mleczna, nie? To są konkretne zestawy. Nie widzę tutaj zbyt dużo haseł dotyczących tych produktów, które Michał sprzedaje, czyli oświetlenia, lampki, jakieś tam podświetlenia. To się pojawia, ale dopiero, dopiero niżej, gdzieś tutaj, o, jest oświetlenie do Lego, oświetlenie do Lego bez polskich znaków, też oświetlenie do Lego. Natomiast no, zwróćmy uwagę, że te hasła mają po 300, 400 wyświetleń, na cała kampania w tym ostatnim miesiącu miała 100 tysięcy wyświetleń, więc jest to jakaś groszowa sprawa, natomiast moja intuicja jest taka, że to są przede wszystkim hasła, na które ja bym się chciał w pierwszej kolejności wyświetlać. Jeżeli ktoś szuka zestawu Lego Władcy Pierścieni, no to przede wszystkim będą go interesowały produkty związane z, no właśnie, z tym zestawem, z jakimiś tam konkretnymi klockami, a niekoniecznie jeszcze z oświetleniem. Jednocześnie nie chciałbym tych haseł zupełnie wykluczać, bo fakt, że ktoś szuka tego typu produktu, troszeczkę definiuje nam to, że trafiamy do odpowiedniej grupy docelowej. Zwróćcie uwagę, że to są dosyć drogie klocki po 1000, 2000 złotych. To nie są klocki takie, wiecie, właśnie dla dzieci, tylko raczej dla jakichś kolekcjonerów, fanów, amatorów jakichś konkretnych, nie wiem, dziedzin, zestawów klocków. Więc oni z dużym prawdopodobieństwem będą chcieli wydać więcej pieniędzy, żeby ten ich zestaw, który tam jakaś piękna wieża z Władcy Pierścieni ułożona, pięknie się prezentował z pięknymi lampkami. Chciałbym widzieć tutaj więcej tych haseł związanych po prostu wprost z podświetleniem. Mamy tutaj też troszeczkę informacji o konwersjach. 5 konwersji, do 5 konwersji mamy przypisane jakieś hasło, przy czym częściowo są to też konwersje ułamkowe, więc tych haseł, które wygenerowały konwersję, jest więcej. I mamy tak, Lego LEDy, no czyli wprost produkt, czyli no, LEDy do klocków Lego. Light Railing Rivendell, nie wiem, czy to nie jest po prostu oświetlenie do klocków Lego, tego zestawu Rivendell, tylko po angielsku. Zobaczmy. Light Railing, aha, to jest jakaś konkurencyjna firma, ale to też jest Light Kit do Lego, czyli jest to wyszukiwanie tego produktu tylko u konkurencji. Świecące klocki Lego to chyba o coś innego chodzi. Zakładam, że jest jakiś zestaw klocków Lego, które same w sobie już tam świecą, no ale też ktoś tutaj się zdecydował na zakup. Oświetlenie Lego, Lego Rivendell oświetlenie, Lego świąteczne czy Barad-dûr. No tutaj już faktycznie ktoś kliknął najpierw w reklamę dotyczącą zestawu klocków Lego, a potem skonwertował. Więc widzimy, że w tych konwersjach już się przejawia to, że faktycznie ludzie, którzy szukają oświetlenia, to są ci, którzy konwertują, ci, którzy szukają całych zestawów, jeszcze niekoniecznie, chociaż to też się zdarza. Wróćmy jeszcze tutaj do widoku kampanii, bo Michał wspomniał o jednej rzeczy w swoim mailu, że kiedyś próbował wielokrotnie kampanii tekstowej, ale ona nigdy jakby nie przyniosła wyników. Ja zwrócę sobie tutaj uwagę na tą kampanię Search.pl od 1 września, czyli to jest też kampania, która chodziła w ostatnim miesiącu. Mamy jedną grupę reklam. No i słowa kluczowe. Lego LED, oświetlenie do Lego, oświetlenie Lego, Brick Expert, czyli nazwa sklepu Michała, to prawdopodobnie byśmy chcieli mieć do osobnej kampanii brandowej, Lego oświetlenie, Lego do LEDy do Lego i tak dalej. Zwróćmy uwagę, że to są wszystko słowa kluczowe w dopasowaniu przybliżonym, czyli tracimy w tym dopasowaniu tak naprawdę kontrolę, na jakie hasła się wyświetlamy. I mimo że Michał tutaj faktycznie wprost napisał, że chodzi mu o lampki do Lego, światło do Lego, to najprawdopodobniej ta kampania i tak się wyświetlała na przeróżne inne hasła, co możemy zobaczyć w wyszukiwanych hasłach. I tutaj, ok, troszeczkę się pomyliłem, faktycznie tutaj mamy wyświetlenia na światełka do Lego. Lego Lights, nazwa brandu, Lego LED, Light Kit. Super. To, co ja bym wyciągnął z tej kampanii, to informacja, którą bym wyciągnął, to to, że ludzie szukają tych oświetleń na różne sposoby. Tam w kampanii Performance Max widzieliśmy tylko hasło oświetlenie do Lego. Tutaj mamy tak, Lego LEDy, Lego Lights, Light Kit, tak? Oświetlenie, światełka do Lego. Mamy więc tych sposobów, w które ludzie szukają tych produktów, mamy ich wiele. Być może tych wyświetleń, tak naprawdę tych wyszukań jest dużo więcej, niż pokazała nam kampania Performance Max. Być może ona się nie zoptymalizowała pod nie jeszcze. Wejdźmy więc sobie do planera słów kluczowych i zobaczmy, co nam na ten temat powie planer. Jeżeli nie wiecie, czym jest planer, planer jest narzędziem od Google, które nam pozwala analizować słowa kluczowe i daje jakieś szacunkowe wartości, jeżeli chodzi o stawki, liczby wyszukań i proponowane inne słowa kluczowe, które są w temacie. Ja sobie wpisałem oświetlenie do Lego, lampki do Lego i Lego LED. Klikam zobacz wyniki i dostajemy tutaj listę podobnych proponowanych haseł wraz ze średnią liczbą miesięczną wyszukiwań. No i widzimy te hasła typu oświetlenie do Lego, no to jest właśnie około 200 wyszukań miesięcznie. Lego LED dużo częściej, ale też tylko 480. Lampki do Lego to jakaś groszowa sprawa. Ale to, co ciekawe, to to, że pojawiają nam się tutaj jakieś takie dziwne hasła związane z jakimiś numerkami. Lego 88005. Jak sobie to wyszukamy, to się okazuje, że jest to jakaś pojedyncza lampka do właśnie klocków Lego. Już nie do jakiegoś całego zestawu, tylko to jest pojedyncza lampka, nie? Mamy też troszeczkę inne wyszukania, czyli numerek, ale z dopiskiem LED. Jak sobie to wyszukamy, to się okazuje, że jest to numer zestawu 71043, to jest zamek Hogwart w Lego. No i dopisek LED to znaczy, że chodzi o podświetlenie, więc mamy też informację, że ludzie mogą szukać nie jako nazwa zestawu oświetlenie, ale numer zestawu oświetlenie. To jest bardzo ciekawa informacja.
bo to też możemy wykorzystać w kampaniach. Więc wracając do strategii i do tej sezonowości, zaraz do niej przejdę. Jak bym przygotował takie kampanie? Po pierwsze, chciałbym mieć kampanie, które by targetowały tylko hasła związane z oświetleniem, LEDami, światełkami i tak dalej. Tak, żebym miał ten taki najbardziej skondensowany, gęsty ruch wydzielony od całej reszty. Mogę do tego wykorzystać kampanię klasyczną produktową, mogę wykorzystać Performance Maxa, natomiast prawdopodobnie skłaniałbym się ku klasycznej produktowej, bo tam możemy ustawić manualne stawki. Ustawiłbym tą kampanię na manualne stawki. Są skrypty, które pozwalają nam wykluczać hasła, jeżeli nie zawierają jakiegoś wyrazu. Dodam link do instrukcji, jak taki skrypt zainstalować, natomiast chodzi o to, że jeżeli w wyszukiwanym haśle w tej kampanii nie wystąpi słowo LED, światełko, oświetlenie i tak dalej, to chcemy dane hasło wykluczyć. Nie chcemy mieć tam haseł związanych ogólnie z zestawami Lego, chcemy mieć tylko hasła dotyczące oświetlenia. Tych wyszukań będzie niedużo, będzie kilkaset, może kilka tysięcy miesięcznie, natomiast będą to gęste, fajne wyświetlenia, no bo widać, że z takich wyświetleń nam będą przychodzić konwersje. Analogicznie chciałbym to zrobić w kampanii tekstowej, tak jak mieliśmy tutaj tą kampanię search.pl. Prawdopodobnie ja bym ją kontynuował, tylko zmieniłbym dopasowanie słów kluczowych na dopasowanie do wyrażenia co najmniej, żeby mieć większą kontrolę nad tym, na co się wyświetlamy. I z racji, że tutaj działałbym na słowach kluczowych, to tutaj bym chciał tych słów kluczowych dodać dużo więcej. Na pewno chciałbym dodać słowa kluczowe dotyczące każdego zestawu, czyli Lego Kevin sam w domu, oświetlenie LED, lampka, lampki i tak dalej. Na pewno chciałbym każdy z tych zestawów, które Michał ma na sklepie, także dodać nie w formie opisowej jako Lego Kevin sam w domu, ale Lego i numerek zestawu plus light kit, oświetlenie, LEDy i tak dalej. Tych słów kluczowych oczywiście będzie sporo, no bo jak do każdego zestawu zrobimy 5 różnych kombinacji, oświetlenie, LEDy, lampki i tak dalej. Każdy zestaw zapiszemy za pomocą słów kluczowych i numerków, no to trochę nam się to zmultiplikuje, no ale to jest ta robota, którą trzeba zrobić. Przygotowałbym taką kampanię tekstową i wykluczałbym tutaj również bym wykluczył wszystkie hasła, które nie dotyczą oświetlenia. I to byłyby dwie kampanie, na których mi by najbardziej zależało. Kolejna kampania, która miałaby u mnie drugi priorytet, to byłaby kampania taka troszeczkę, powiedzmy, zasięgowa, jeżeli chodzi o reklamy produktowe. To mógłby być Performance Max, ale optymalizowany nie pod zakupy, tylko na przykład pod wyświetlenia produktów albo pod jakiegoś rodzaju zaangażowanie w sklepie. Chodzi mi o to, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób, które szukają już takich zaawansowanych zestawów Lego. Czyli jeżeli ktoś szuka Lego Władca Pierścieni, to ja wiem, że on ma prawdopodobnie budżet, interesują go takie zestawy, to jest ktoś, kto szuka zestawu dla dorosłej osoby i prawdopodobnie będzie chętny, z dużym prawdopodobieństwem będzie chętny zainwestować w jakieś dodatkowe akcesoria. Ta osoba nie szuka jeszcze oświetlenia, ale jest z dużym prawdopodobieństwem w mojej grupie docelowej. Więc ja bym albo zastosował kampanię klasyczną produktową, być może z manualnymi stawkami, ale dużo niższymi niż w tej pierwszej kampanii takiej na oświetlenie. Być może ze strategią maksymalizuj liczbę kliknięć, a być może Performance Maxa z maksymalizacją na liczbę konwersji, na przykład na wyświetlone produkty, tak żeby jak najwięcej tych kliknięć wygenerować. Te kliknięcia mają być z założenia dużo tańsze niż w tej pierwszej kampanii, która jest konkretna.
I celem jest dotarcie po prostu do grupy docelowej. I trzecia kampania, którą też bym rozważył, to też byłaby kampania taka zasięgowa na budowanie rozpoznawalności i świadomości, bo być może ci klienci, którzy kupują te duże, skomplikowane zestawy Lego, oni nie wiedzą nawet, że takie oświetlenie istnieje. Wykorzystałbym grafiki produktowe. Zwróćcie uwagę, że te produkty tutaj u Michała się bardzo ładnie prezentują, jak już sobie wyobrazimy, że te nasze klocki Lego są tak ładnie podświetlone. Stworzyłbym na tej podstawie jakieś banery reklamowe i być może kampanię albo w displayu, albo w demand generation. Zoptymalizował ją pod sygnały czy pod grupy odbiorców związane z zainteresowaniem klocków Lego, ludzi, którzy szukali haseł związanych z tymi właśnie konkretnymi, skomplikowanymi, dużymi zestawami klocków Lego. No i wyświetlał im to właśnie w formie albo reklam displayowych, albo w demand generation, też po to, żeby budować zasięgi, widoczność, rozpoznawalność. Podobnie można rozważyć remarketing na osoby, które już były na sklepie, ale nic nie zdecydowały się kupić. A jeżeli chodzi o tą sezonowość, no ta sezonowość może wyglądać na przeróżne sposoby. U Was w sklepach to może być sezonowość związana, nie wiem, z wakacjami, z rokiem szkolnym, z wiosną, z latem, z zimą, jesienią. Przeróżne tutaj, w zależności od Waszej branży będą schematy. Natomiast tutaj u Michała widać ewidentnie taki sezon związany z czwartym kwartałem, październik, listopad, grudzień. Widać tutaj górkę, od stycznia to spada i potem przez cały rok się utrzymuje na niższym, ale w miarę stabilnym poziomie. Jest to oczywiście okres końcoworoczny, Black Friday, święta, prezenty, zakupy dla siebie, dla bliskich. Natomiast niezależnie od tego, czy to będzie górka związana z czwartym kwartałem, czy to będzie górka związana z końcem roku szkolnego, ja się do takiej sezonowości przygotowuję w taki sposób. Jeżeli ja wiem, że zacznie mi się na przykład, mamy końcówkę września dzisiaj, mamy dzisiaj 26 września i ja wiem, że od października zaczynamy widzieć wzrosty, to ja już z wyprzedzeniem zaczynam stopniowo zwiększać budżety. Ja już sobie planuję, że muszę regularnie sprawdzać wyniki kampanii. No i jeżeli moja kampania do tej pory miała budżet 60 zł dziennie, a ja w panelu sobie na przykład posegmentuję kampanię po tygodniu i tak jeszcze zaznaczę pełne tygodnie, powiedzmy o w ten sposób, no to wyobraźmy sobie, że ta kampania właśnie ma, nie wiem, 60 tysięcy wyświetleń jednego tygodnia, 60 tysięcy drugiego i nagle ma 72, a potem ma 84. No to ja już widzę, że coś się zaczyna dziać, zasięgi się poszerzają, to znaczy, że zaczął się właśnie większy popyt. To jest moment, w którym ja chcę już mieć większe budżety, żeby na ten popyt być w stanie zareagować. Ktoś powie, no jeżeli zwiększysz budżety, no to kampania w każdym okresie ci się zacznie rozlewać i szczerzej wyświetlać. No i dlatego ja lubię mieć wtedy już ustalony docelowy ROAS. Należy w tych momentach wzrostów, tych górek, kiedy widzimy, że przed nami są jakieś wzrosty albo widzimy, że przed nami są spadki, regularnie sprawdzać wyniki kampanii. Czyli jeżeli ja mam ustawiony docelowy ROAS na przykład 500% i ja chcę, żeby te 500% było dowożone, ale ja wiem, że teraz będą jakieś dynamiczne zmiany, bo będzie się pojawiać jakaś górka, no to ja, no może nie co kilka dni, ale raz na tydzień na pewno chcę zajrzeć na ten ROAS i zobaczyć, czy coś niepokojącego się nie dzieje. Czy mój budżet jest wystarczający, bo może się wydarzyć, że ta górka dużo szybciej wystartowała niż ja bym się regularnie jej spodziewał, więc wtedy muszę tego budżetu dołożyć więcej. Analogicznie, jeżeli ja dołożyłem więcej budżetu, a ta górka jeszcze tak wystartowuje bardzo powoli, no to ja nie chcę przepalać tego budżetu i chcę kontrolować, czy mój ROAS czasem nie poleciał w dół i czy ja nie muszę zareagować. Podobnie jest właśnie ze spadkami. Jeżeli ja wiem, że na przykład ostatnie zakupy świąteczne związane z zakupami na prezenty są dokonywane no tak najpóźniej powiedzmy 18-19 grudnia, no bo już potem fizycznie ten kurier nie jest w stanie dojechać przed 24, no to ja już gdzieś tam w tym ostatnim tygodniu przed świętami obniżam te budżety, zmniejszam skalę, bo nie chcę też przepalić budżetu na wyświetlenia i kliknięcia, które nie skończą się zakupami, bo wiem, że będzie mocny zjazd. I podobny schemat możecie zastosować w każdej kampanii, w każdym okresie. Jeżeli wiecie, że sprzedajecie artykuły, które są związane z początkiem roku szkolnego i u Was górka się zaczyna w połowie sierpnia, czy nawet na początku sierpnia, no to jest ten moment, w którym właśnie obserwujecie, co się dzieje, dokładacie budżetów i reagujecie na to, jak kampania sobie radzi i sprzedaje, bo no, często wiemy mniej więcej, że to będzie mniej więcej gdzieś w sierpniu, ale nie wiemy, czy ta górka mocniej ruszy pierwszego tygodnia sierpnia, trzeciego tygodnia, a może ostatniego tygodnia. Więc nie chcemy, musimy mieć tutaj rękę na pulsie. A w najgorszym wypadku to ustawienie na docelowy ROAS powinno nam w miarę za każdym razem całkiem, no, może nie super, może nie mega optymalnie, ale powinno nam całkiem nieźle tą kampanią posterować, czyli jeżeli mamy ustawiony ROAS na przykład 500%, mamy jakiś budżet i zaśpimy, nie zwiększymy tego budżetu na czas. Okej, troszeczkę nam tej sprzedaży ucieknie, ale kampania ten swój ROAS dowiezie. Jeżeli my tego budżetu dodamy za dużo, za wcześnie i mamy wciąż ustalony ten ROAS 500%, okej, on może troszeczkę spaść, kampania może troszeczkę przepalić, ale ten algorytm, jeżeli ma do tej pory wystarczająco dużo danych, to powinien się w porę zatrzymać i ograniczyć te straty. Także to też nie będzie tak, że jak wy za dużo tego budżetu dodacie, albo dodacie go za wcześnie, za późno, to kampania się rozreguluje i w ogóle rozleci. Nie. To będzie nieoptymalne, to nie będzie w 100%, nie osiągniecie takich wyników, jakie moglibyście, jeżeli byście na bieżąco dobrze analizowali, ale to też nie jest tak, że musicie codziennie tam sprawdzać, weryfikować, łączyć kropki. Nie? Analogicznie możemy sobie obserwować udziały w wyświetleniach i utratę przez ranking i budżet, czyli jeżeli do tej pory mieliśmy z tygodnia na tydzień tam 45, 47, 49%, tak się to majta mniej więcej w tym samym przedziale, nie mamy żadnej utraty przez budżet i mamy tam no, analogicznie 50 parę procent utraty przez ranking i nagle nasz udział w wyświetleniach zaczyna spadać 42, 40, 38, zaczyna nam rosnąć utrata przez budżet, 2, 5, 10, 15%. To znaczy, że coś się zaczęło dziać, jeżeli chodzi o liczbę wyszukań, tak? Co jak prawdopodobnie zaczęła rosnąć, jeżeli my mamy cały czas około 60 tysięcy wyświetleń tygodniowo, a z tygodnia na tydzień te 60 tysięcy stanowi 45, 42, 40, 35, 32% całości, to znaczy, że całość musi rosnąć. Jeżeli ja mam 60 tysięcy i to 60 tysięcy to jest coraz mniejszy ułamek całości, to znaczy, że całość urosła. Analogicznie zacznę wtedy prawdopodobnie widzieć utratę przez budżet, no bo moja kampania wydaje cały budżet, No a mogłaby wydawać więcej, no bo nagle jest jakaś większa pula wyświetleń do zagospodarowania. Więc też będzie to widać tutaj, że ten strzał sezonowy zaczął iść w górę, no analogicznie też w dół, jeżeli nasz udział w wyświetleniach zacznie rosnąć niebezpiecznie, bez zmiany tak naprawdę w wyświetleniach czy w kliknięciach, no to znaczy, że nasze poletko się kurczy. I to by było tyle, jeżeli chodzi o strategię kampanii dla Michała. Jest to dosyć niszowy temat, nie ukrywam. Nie spodziewam się tutaj, wiecie, milionowych obrotów. Jest to mimo wszystko tylko produkt taki komplementarny, dodatkowy do innego produktu, tych zestawów klocków Lego, które to klocki Lego są same w sobie dosyć niszowe, raz ze względu na swoją cenę, a dwa ze względu na grupę docelową, gdzieś tam jakichś amatorów o konkretnych zainteresowaniach. Natomiast widać sprzedaż już dzisiaj i wierzę, że jeżeli Michał się postara i powdraża takie optymalizacje, to ta sprzedaż się tylko poprawi. Jeżeli podobał Ci się taki audyt i chciałbyś taki audyt w swoim sklepie, żebym wykonał go dla Ciebie zupełnie za darmo, napisz do mnie maila, namiary znajdziesz w opisie. W opisie znajdziesz też namiary na mój nowy newsletter eCommerce Przereklamowany. Zapisz się, żeby być na bieżąco. Tutaj się zatrzymam. Do zobaczenia. Cześć.